W zasadzie, czym jest to roztrenowanie? Czy jest sens je robić? A co potem? A tak w ogóle to czym się zająć podczas roztrenowania, jeśli będziemy mieli dużo więcej czasu? Jeśli jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną. Otóż roztrenowanie to nic innego jak po prostu odpoczynek od biegania. Zapewne zastanawiacie się też, czy w ogóle jest wam to potrzebne i komu jest to potrzebne. Jeśli bieganie traktujecie jako po prostu formę aktywności, robicie wolne wybiegania dwa trzy razy w tygodniu, to myślę, że i tak macie okresy, kiedy po prostu nie biegacie. A jeśli do biegania podchodzicie w bardziej sportowy sposób, to na pewno wam się to przyda. A kiedy tak właściwie powinniśmy robić roztrenowanie? Po ciężkim lub mniej ciężkim sezonie lub po kilkumiesięcznym przygotowaniu do jakiegoś konkretnego startu. Wtedy nasze ciało potrzebuje po prostu odpoczynku, jak i również głowa, bo ile przecież można w kółko robić to samo. Tuptać, tuptać, tuptać i robić te kilometry, patrzeć na, na wskaźniki w aplikacji czy tam w zegarku. Ile razy powinniśmy robić to roztrenowanie? Ja robię raz. Ale można też rok podzielić sobie na dwie części. Tak, żeby szczyt formy mieć na wiosnę i na jesień, kiedy jest najwięcej startów, a w lecie na wakacje zrobić sobie krótką przerwę. Tak samo na zimę.
Ale większość z Was pewnie się zastanowi, dlaczego macie przestać biegać? Przecież po takiej przerwie no, na pewno stracimy na formie. Macie rację, ale dzięki temu wasze ciało odpocznie od stresu, któremu było poddawane przez ostatnie miesiące, a przesycona od klepania kilometrów głowa zdąży za tym jeszcze zatęsknić. A jak to powinno wyglądać? No, wolny czas możemy wykorzystać na przykład na swoje zaniedbane kontakty towarzyskie czy kontakty rodzinne. Możemy też zająć się swoim zdrowiem, na przykład wyleczyć zęby lub usunąć zęby, które czekały, bo wiadomo, nie chcieliśmy przerywać treningów. Możemy też poświęcić ten czas na jakiś remont w domu. Czy trenować w tym czasie? Możecie robić jakieś treningi. Troszeczkę można nawet potruchtać, ale bieganie raczej bym odłożył. Ja trochę pospacerowałem, jeździłem na rowerze, nie wiem, może ze dwa, trzy razy. No i tyle, a tak naprawdę cieszyłem się tym, że nie muszę nic robić wieczorami i mam czas, żeby się zupełnie poobijać. Ile czasu powinno trwać roztrenowanie? W zależności od tego, jak intensywny mieliście sezon lub przygotowania. Myślę, że od dwóch do czterech tygodni to jest idealny czas. Ja aktualnie odpoczywałem ponad miesiąc i ostatnie dni po prostu już nie mogłem się doczekać, kiedy wyjdę znowu pobiegać. Pamiętajcie, powrót do treningów po roztrenowaniu powinien być bardzo spokojny. Za mocne wejście może owocować kontuzją, która spowoduje, że będziemy musieli znowu odpoczywać, a tego na pewno nie chcecie, pewnie już jesteście wygłodniali do biegania. Także zacznijcie od jakichś wolnych wybiegań na początek, może jakiś rower przeplatany z zajęciami siłowymi albo jogą. No i w kolejnych treningach możecie zacząć dodawać jakieś przebieżki na odmulenia. No i kończąc, jeśli intensywnie trenujecie przez cały sezon lub do jakiegoś konkretnego startu, to przemyślcie dość mocno kwestię roztrenowania. Dzięki niemu możecie wzbić się jeszcze wyżej niż w poprzednim sezonie. Nie przejmujcie się tym, że troszeczkę nabierzecie masy na roztrenowaniu. No i na pewno też nie powinniście się przejmować tym, że wasza wytrzymałość, wydolność no na pewno spadnie podczas przerwy od treningów. Dzięki, że byliście do końca. Dajcie suba e, lub łapkę w górę, jeśli wam się podobało. To naprawdę pomaga. A dzięki temu będę e, w stanie robić więcej ciekawych materiałów. Dzięki, trzymajcie się, na razie.